Szczerze, nie spodziewałam się, że tak wiele z Was będzie tak pozytywnie nastawione do tego, bym pokazała Wam potencjalne osoby, które mogłyby zagrać w filmie o Dead by Daylight. Mam nadzieję, że spodobają Wam się moje propozycje i również chętnie zobaczylibyście te osoby na dużym ekranie. Cześć, dzień dobry, ja jestem Dusia i dziś porozmawiamy sobie o potencjalnych odtwórcach ról w nadchodzącym Dead by Daylight Movie. Zaznaczę tylko, że w tym filmie zobaczycie tylko i wyłącznie ocalałych. Jeżeli chcecie zobaczyć też, kogo obsadziłabym w roli killerów, dajcie koniecznie znać w komentarzach. Długo zastanawiałam się nad tym, komu przypisać odpowiednią rolę, bo wbrew pozorom nie jest to takie łatwe. Aczkolwiek podsumowując, wydaje mi się, że naprawdę poszło mi to całkiem nieźle, także lecimy. W roli Dwighta zobaczyłabym zdecydowanie Charliego Day, którego możecie kojarzyć z takich produkcji jak Wróć do mnie, Hotel Artemis czy chociażby Ustawka. Ostatnio oglądam Grę o Tron, więc nic dziwnego, że pierwsze moje wybory rzuciły się właśnie w tę stronę. Uważam, że w roli Meg dobrze odnalazłaby się Rose Leslie, która w Grze o Tron grała Ygritte. W roli Claudette wzięłabym Moen Traore, aktorkę, którą możecie kojarzyć z takiego serialu jak Umbrella Academy. Nawet na kadrach właśnie z tego serialu daje mi ona bardzo, bardzo mocny vibe Claudetki. Na pewno wielu z Was kojarzy serial The Walking Dead. Pamiętacie postać Glenna Rhee? Uważam, że aktor go grający, czyli Steven Yeun, idealnie nadałby się do roli Jake'a w filmowej odsłonie Dead by Daylight. Sugerując się postacią Niej, szukałam osoby, która ma dość charakterystyczny wygląd. Maisie Williams według mnie sprawdziłaby się tutaj idealnie, to prześliczna dziewczyna pokazała, że potrafi świetnie grać, a jako Entity, sabotażysta gry chodząc na Urbanie, sprawdziłaby się idealnie. Jeśli chodzi o Lori, oczywiście ikoną w tej roli byłaby Jamie Lee Curtis, jednakże jeżeli mamy szukać aktorów nieco zbliżonych wiekiem do naszych growych postaci, myślę, że idealnym wyborem byłaby Emilia Clarke, aktorka, która wcieliła się w rolę Daenerys Targaryen z serialu Gra o Tron. Osobiście uwielbiam Nicolasa Cage'a, szczególnie z takich produkcji jak Next, Skarb Narodów, Ghost Rider czy z Ucznia Czarnoksiężnika. Moim zdaniem jest to aktor, który po prostu idealnie pasowałby do roli Ace'a. Całkiem niedawno w kinach mogliśmy oglądać drugą część kultowego filmu Jamesa Camerona pod tytułem Avatar. Uważam, że Stephen Lang, który w tym filmie zagrał głównego złoczyńcę, pułkownika Milesa, byłby świetnym wyborem, jeżeli chodzi o Billa. Długo zastanawiałam się nad wyborem postaci pasującej mi do Feng, ale wydaje mi się, że Arden Shaw sprawdziłaby się tutaj świetnie. Jak szukałam odpowiedniej aktorki, pierwszą i jak dla mnie trafną postacią okazała się właśnie Arden. Och, i przyszedł czas na Davida. Wydaje mi się, że na tym miejscu nie mógłby znaleźć się nikt inny jak Henry Cavill, którego na pewno kojarzycie z Netflixowego serialu Wiedźmina z głównej właśnie roli. Daleko nie musimy tutaj szukać idealnego aktora, bo zdecydowanie Kyle Gallner, który zagrał w filmie Koszmar z ulicy Wiązów z dwa tysiące dziesiątego roku, nadałby się idealnie do odwzorowania roli Quentina, bo przecież raz już to zrobił. Idealnie w tej roli wiadomo, że byłoby zobaczyć Danny'ego Glovera, który zagrał detektywa Tapa w serii Saw. Aczkolwiek jeśli weźmiemy pod uwagę wiek aktora, wiemy, że musimy szukać dalej. Moim zdaniem świetnym wyborem byłby Idris Elba, którego możecie kojarzyć z filmu Luther Zmrok. Tak jak już wspomniałam ostatnio w filmie, według mnie w roli Kate idealnie sprawdziłaby się nasza utalentowana Taylor Swift, dla której ta rola jest wręcz stworzona. Zwłaszcza że mamy idealny skin piosenkarki, który wręcz sam zasugerował mi ten wybór. Czy mamy tutaj jakichś fanów Marvela? Halo, alert!
Na pewno znacie film Doctor Strange w Multiversum Obłędu i właśnie z tego filmu chętnie wyciągnęłabym Chiwetela Ejiofora do roli Adama w Dead by Daylight. Nie wiem, jakiej muzyki słuchacie, ale być może kojarzycie zespół Motley Crue. Jeśli tak, to wiecie, że na Netflixie znajduje się film biograficzny właśnie tego zespołu o nazwie The Dirt. Osobiście uważam, że idealnie do roli Jeffa nadawałby się Iwan Rheon, który grał Mike'a Marsa w tej produkcji. Iwan już udowodnił, że w długich włosach wygląda dobrze, a i w tej roli uważam, żeby się odnalazł. Jeśli chodzi o piękną Jane, mogłaby odegrać ją tylko i wyłącznie Barbie Ferreira. Wielu graczy crashuje Jane i nie zawiodłoby się zdecydowanie, jeżeli wybralibyśmy Barbie do odegrania tej roli. Na pewno znacie film John Wick i tutaj również polecimy sobie z głównym bohaterem tego filmu, a mianowicie Keanu Reeves, który idealnie wpasowałby się w rolę Asha. Oczywiście pomijając oryginalnego aktora, którego chętnie zobaczyłabym w roli Asha w filmie Dead by Daylight, czyli Bruce'a Campbella. Jeśli chodzi o postaci Nancy i Steve'a, to tak naprawdę najlepszym wyborem byłoby oczywiście zatrudnienie Joey Carey'ego, czyli aktora grającego Steve'a w Stranger Things, oraz Natalie Dyer, aktorki, która wcieliła się w Nancy w tym samym serialu. Nie odchodźmy zbyt daleko od Wiedźmina, ponieważ w roli Yui osobiście chętnie zobaczyłabym Mai Ann Burning, która w Wiedźminie wcieliła się w Tisaję. Uważam, że to naprawdę byłby dobry wybór, jeśli chodzi o postać Yui. Pierwszą osobą, która wpadła mi do głowy, kiedy tylko pomyślałam o Zarinie, jest Zendaya. Jak wszyscy wiemy, jest ona jedną z popularniejszych gwiazd, ale również fantastycznie odnajduje się na dużym ekranie, dlatego wydaje mi się, że jest ona idealna do odebrania tej roli. Jodie Ferland to aktorka, która grała Cheryl w filmowej odsłonie Silent Hill z dwa tysiące szóstego roku. Uważam, że w dalszym ciągu mogłaby pozostać w tej roli. Może ten wybór nie jest taki oczywisty, ale jak dla mnie idealnie w roli Felixa sprawdziłby się Pedro Pascal. Ma on wieloletnie doświadczenie, jeśli chodzi o aktorstwo oraz sądzę, że nie jedna osoba obejrzałaby ten film tylko i wyłącznie ze względu na niego. Jak już wspomniałam w swoim poprzednim filmie, czyli powstaje film z Dead by Daylight, Jazz Sinclair idealnie wpasowałaby się w rolę Elodie. Po prostu patrzę na nią i widzę Elodie. Jest to też bardzo dobra aktorka, która na pewno poradziłaby sobie w tej roli. W roli Jun osobiście chętnie zobaczyłabym Sibel Kekilli, którą możecie kojarzyć z serialu Gra o Tron z roli She. Uważam, że aktorka idealnie odegrałaby Jun, a dodatkowo jej uroda moim zdaniem bardzo pasuje do tej postaci. Ostatnio na Netflixie pojawił się film Zróbmy Zemstę i jedna postać z tego filmu moim skromnym zdaniem idealnie nadawałaby się do roli Jill w Dead by Daylight. Mówię tutaj o Evie Capri, która w filmie Zróbmy Zemstę wcieliła się w rolę Carisy. Kiedy szukałam odpowiedniej osoby, która mogłaby odegrać Leona, natrafiłam wtedy na Eduarda Badaluta, który oczywiście wciela się w naszego Leona w grach, więc z oczywistych względów będzie on wręcz idealny. Na naszą wiedźmę w Dead by Daylight zdecydowanie najlepiej nadawałaby się Abigail Cowen, która w świecie filmu znana jest już z filmów powiązanych z wiedźmami. Na pewno kojarzycie ją z seriali takich jak Chilling Adventure of Sabrina czy Przeznaczenie Saga Winx. Być może wpadł Wam w ręce film The Menu. Bardzo ciekawa produkcja, która moim skromnym zdaniem jest naprawdę warta polecenia. Do roli Jonaha obsadziłabym Paula Adelsteina, aktora, który w filmie The Menu wcielił się w postać Teda. Powiedzcie mi, czy kojarzycie serial trzynaście powodów lub film Shazam.
Jeśli tak, to na pewno będziecie kojarzyć Rossa Butlera, który moim zdaniem idealnie pasowałby do roli Yochiego. Mindy Kaling to aktorka znana najbardziej ze swojej roli w The Office, która moim zdaniem idealnie nadawałaby się do postaci Hadi. Nie będziemy daleko szukać idealnej aktorki do roli Ady, ponieważ takowa już istnieje i jest nią Bing Bing Lee, która wcieliła się w postać Ady w filmie Resident Evil Retrybucja. Obiecuję, że to już ostatnia propozycja nawiązująca do Gry o Tron, aczkolwiek w roli Rebeki o naprawdę dziecięcej urodzie widziałabym zdecydowanie Kerry Ingram, która w Grze o Tron odegrała rolę Shireen Baratheon. Na pewno w postaci naszego kochanego Vittorio idealnie sprawdziłby się Rob Lowe, który jak dla mnie świetnie sprawdza się jako aktor i na pewno również nie przeszkadzałoby nikomu zobaczyć go zarówno w skinie bez koszulki, jak i w średniowiecznym odzieniu. Jeśli kojarzycie trzynaście powodów, Paranormal Activity cztery bądź jeden z najnowszych filmów na Netflixie Zróbmy Zemstę, to na pewno wiecie, kim jest Alicia Boe. Uważam, że ta aktorka zdecydowanie pasowałaby do roli jednego z najnowszych surwów dodanych do Dead by Daylight, czyli do Tality. Henderson White to aktor, którego możecie kojarzyć z takich produkcji jak Potwór z bagien czy Zagłada Ziemi. Uważam, że to postać, która idealnie nadawałaby się do brata Tality, czyli do Renato w Dead by Daylight. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz proszę w komentarzu teraz killer. Ja się z wami żegnam, słyszymy się w kolejnym materiale. Dajcie proszę znać, czy chcielibyście zobaczyć też obsadzenie killerów w filmowej wersji Dead by Daylight przeze mnie. Chętnie nagram dla was taki film. A tymczasem żegnam się z wami, życzę miłego popołudnia. Na razie i cześć.